Tylko nie kręć się do przodu, tylko wiesz.
Tak, już? Poszło?
Go.
Poszło?
Czekaj, bo leci. <laughs> Do bloopersów będziesz miała.
Tak. Oni odkąd zmienili trasę samolotów, to my wiecznie mamy lotnisko. Się mnie ostatnio pytali, czy mieszkam przy Okęciu.
W Wilanowie to samo wczoraj byłam i cały dzień latały.
No szybciej. Faworytem ostatnio jest The Voice i oglądam zarówno The Voice of Poland, jak i teraz równolegle samoloty latają. Tak więc po raz kolejny się przekonuję, że robienie zakupów przez właśnie Groupon, kupowanie czegokolwiek. Co ci ludzie tak latają? Jestem w twojej ostrości?
Tak, stoisz w ostrości.
Okej, w ostrości.
Absolutna ostrość, doskonałość.
Ostrość, doskonałość. Ogarniętość, ostrość, doskonałość. O.
Ogarniętość nastąpiła, proszę bardzo.
Jestem w takim troszeczkę, powiedzmy... Nie, źle. No jeszcze raz. Słuchajcie, polski music tu leci, więc nie mogę za długo, bo mi prawa autorskie ten wytną, ale generalnie jesteśmy w ciężkim szoku. Libery ktoś tam, nieważne, muzyka jak muzyka, ale jest po polsku, w Wiedniu, na Praterze, hello! Mam kilka swoich ulubionych piosenek, jak chociażby Break Even, która jest no, fenomenalna. Ja wam oczywiście podlinkuję tę piosenkę na dole. Tak ciepło się zrobiło, dzieci szaleją. Cicho! A, tak więc założymy sobie... A, okej. <laughs> Tak mi pokazała. Pilates tutaj robisz?
Yoga.
Ja się cała, czekaj, bo się rozmazałam nos. Dokładnie dotąd, moja droga.
Nagrywa się?
Nagrywa się.
Tak, proszę.
Nagrywa się.
No.
3, 2, 1. Cześć!
I bardzo dziękuję za cokolwiek.
Okej, poczekaj, ja
Kochany.
czekaj, poczekaj chwilę, poczekaj, stój jeszcze, moment, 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 nie zabieraj, moment.
Kochany, już idziemy do
Moim zdaniem tłumacz poradził sobie świetnie i tu teraz Tutaj moim zdaniem tłumacz poradził sobie świetnie i tutaj wielkie ukłony dla niego, dlatego że wiele rzeczy takich charakterystycznych dla właśnie kultury. Jezus Maria, nie mogę się złowić. Natomiast okazało się, że wydawnictwo Znak, które prowadzi również swoją sprzedaż wysyłkową. Natomiast teraz idziemy się przekupać, zaraz na świeżo będziecie mieli relacje z moimi wrażeniami. Tak jest. No dobra. Ja tutaj czuję dużo, dużo, dużo owoców z delikatną, ale taką bardzo delikatną, minimalną nutką cynamonu, która jest jedyną rzeczą, która może nam się kojarzyć z zimową porą. Uff, jak nie dzieci, to samoloty.
Widzę myszką robić.
Myszka jest lepsza.
Patrz, patrz, to ten. Trzeci raz robię ten fragment i nie mogę go zaznaczyć. Myszką. Nie umiem.
To jestem wyższa.
Ja nie mogę się przyzwyczaić, że na tym twoim Macu nie ma prawego przycisku.
No ale to już jest kwestia Maca, no to sorry.
No, wiem.
Ale to możesz myszkę sobie przecież podłączyć do
No
Co to znaczy
tego.
wiem.
prawy?
No, na touchpadzie normalnym masz prawy i lewy przycisk.
No?
Nie, że możesz na przykład prawym kopii i tak dalej. W MacBooku tego nie ma w ogóle. Jest tylko jeden przycisk, jeden
To co? Jak robisz?
Nie ma nic.
przycisk. Nie ma nic.
Jak kopiujesz?
Jak chcesz coś skopiować, to masz przycisk, że masz taki...
Przyciskiem Ctrl C. Znaczy jabłko C.
To jest jabłko C, bo to nawet nie jest control, bo to nawet nie jest control.
Oddzielne. Ja kontrol, no właśnie.
Dobra. Jedziemy. Ale widać też buty, czy nie?
Mhm. Tak.
A, ten.
To znaczy...
Mój ten.
Czekaj chwilę, nie, jeszcze raz spróbujmy.
No. Także dziękujemy wam bardzo dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Pięknie.